Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem. Moja opuchlizna już zeszła, bo jak pewnie widzicie, nie wiem, czy w tytule to dałam, czy na miniaturze, miałam wyrywaną ósemkę, więc przeżyjecie to razem ze mną. Przeczytałam też naprawdę wspaniałe książki, więc oglądajcie, bo mam nadzieję, że znajdziecie tu fajne tytuły dla siebie. Ale dobra, myślę, że nie będę Was tu zagadywać, chciałam tylko powiedzieć cześć i zaprosić do oglądania. Cześć, przychodzę z update'em czytelniczym. Ogólnie nie mogę się skupić. Mam ciężki oddech, bo dzisiaj idę usuwać ósemkę. Dłutowanie będę miała ósemki, a jak wiecie z moich poprzednich filmów, ja się panicznie boję tego. Zwlekałam z tym prawie 3 lata i nadszedł ten dzień, gdy muszę to zrobić. Więc dzisiaj jakby inaczej odbieram <laughs> rzeczywistość niż zazwyczaj. Ale pomyślałam, że przyjdę jeszcze do Was coś powiedzieć, bo później już mogę nie być w stanie, w sensie mogę być opuchnięta i nie wyglądać zbyt korzystnie. Więc tak, co czytam? Po pierwsze, skończyłam już Płoń dla mnie, o której mówiłam Wam w poprzednim reading vlogu. Podtrzymuję to, co tam mówiłam, nie będę się tutaj powtarzać też. Jeśli chodzi o wątek romantyczny, no niestety nie siadł mi. Uważam, że był zbyt taki płytki i taki... Mam wrażenie, że taki trochę na siłę erotyczny. Nie wiem, nie potrafię tego Wam opisać. Ciężko mi w ogóle jakby określić to, ale po prostu mi się nie podobał. Poza tym cała książka mega mi się podobała. Jeśli lubicie szczególnie książki pani Anety Jadowskiej, to to na pewno Wam siądzie. Trochę przygodowa, trochę romantyczna, taka ognista, można powiedzieć, nawiązując do tytułu, więc bardzo, bardzo Wam ją polecam. Bawiłam się przy niej świetnie i audiobook też jest bardzo fajny, bo ja ją tak trochę czytałam, trochę słuchałam, więc obie formy Wam polecam. Teraz tak, jeśli chodzi o te dwie książki, które też czytałam w tamtym vlogu, to zrobiłam w nich postęp, szczególnie w Dumie i Uprzedzeniu zrobiłam postęp. Już jestem tutaj na 151 stronie.
I niestety dalej się nie wciągnęłam, jakoś tak, nie wiem, jakoś nie porywa mnie ta książka. Nie mówię, że oczekiwałam tutaj nie wiadomo czego, bo też nie. Miałam ogromną ochotę na właśnie jakiś taki lekki klasyk i to jest właśnie coś, czego potrzebowałam. Ale myślałam, że jakoś bardziej mnie wciągnie i bardziej zaangażuje. Dzisiaj chciałabym obejrzeć sobie film, bo pomyślałam, że może ten film bardziej mnie wciągnie do tej historii i w momencie, gdy będę miała przed oczami jakiś konkretny obraz, to może łatwiej mi się będzie ją czytać, bo bardzo chciałabym ją skończyć, bo później chciałabym też chwycić Wichrowe Wzgórza. Więc tak, na razie spoko, ale bez szału, takie 3 gwiazdki. Wszystko za Everest, muszę do niej wrócić, bo powiem Wam, że trochę ją zaniedbałam, nie wiem czemu. Mam nadzieję, że teraz będę miała trochę więcej czasu na czytanie, bo ten tydzień był taki trochę szalony, przyznam Wam szczerze, i mało czytałam, ale chciałabym ją skończyć na dniach, bo mega, mega mi się podoba. I też na czytniku zaczęłam czytać książkę Różowa linia, jak miłość i płeć dzielą świat. I tutaj autor, który jest reporterem z RPA, przez 7 lat jeździł po całym świecie i dokumentował, jak kwestia praw osób o różnych orientacjach seksualnych i tożsamościach płciowych dzieli współczesne społeczeństwa. Ja dopiero czytam Wam ten fragment, bo ja po prostu niedawno zaczęłam ją czytać, więc jestem na samym początku, ale powiem Wam, że ta notka od autora na początku bardzo, bardzo mi przypadła do gustu i poczułam, że to będzie coś bardzo dobrego. Już mnie kilka razy ta książka po prostu sfrustrowała totalnie, bo jak widzę, jak zwykli ludzie są strasznie traktowani, to mnie po prostu to doprowadza do szału. Będzie to coś bardzo dobrego, już to widzę i mam nadzieję, że się nie rozczaruję, bo pokładam dużo nadzieję w niej, ale na pewno będzie to ciężka lektura i myślę bardzo irytująca w swojej treści. Ciężko jest czytać o na przykład krajach, które nakładają dosłownie kary na ludzi, którzy wiążą się z osobami tej samej płci, na ludzi, którzy chcą dokonać korekty płci. No po prostu jakby ciężko sobie w ogóle wyobrazić, jak ciężko jest takiej osobie funkcjonować na co dzień w takim państwie, gdzie nie może wyjść na miasto z osobą, ze swoim partnerem, partnerką, bo pójdzie do więzienia, na przykład były takie sytuacje. No jest to absurdalne. Nie mówię teraz za dokładnie, bo też, tak jak mówię, jeszcze jej nie przeczytałam. Przyjdę do Was na pewno później, jak już zrobię w niej jakiś większy postęp. A jeśli zastanawiacie się, co to różowa linia, to autor napisał na początku książki, że określam w ten sposób front walki o prawa człowieka, który dzieli i opisuje świat dwóch pierwszych dekad XXI wieku w zupełnie nowy sposób. Więc poznamy tutaj wiele ludzi, każda z tych osób ma inną historię, ale równie ważną, więc fajnie, że autor zdecydował się opowiedzieć je. Mam nadzieję, że ta książka pomoże też wielu ludziom zrozumieć, To wszystko, co się dzieje na świecie, dostrzec to, że każdy człowiek powinien mieć równe prawa, niestety ich nie ma. Ale dobra, nic więcej nie mówię, bo powiem wam szczerze, że ciężko mi się skupić, ciężko mi się tutaj z wami rozmawia teraz, bo jedyne, o czym myślę, to ten ząb. Mam nadzieję, że będę wyglądać jako tako, żeby wam się przed kamerą pokazać. Nieważne jak będę wyglądać, to i tak wam się pokażę, bo widzieliście mnie już w tylu jakby postaciach, że myślę, że z opuchniętą twarzą to nie będzie nic nadzwyczajnego. Trzymajcie kciuki. Przyjdę do was, jak przeżyję tę wizytę. Słuchajcie, żyję. <laughs> Nie mogę mówić jeszcze za bardzo, bo mam znieczulenie i mam zdrętwiałą strasznie twarz. Update po ilu? 6 godzinach? Wyglądam tak. Teraz wam się jeszcze pokażę w przedniej kamerce, żebyście lepiej to zobaczyli, bo ogólnie nie spodziewałam się, że aż tak spuchnę już pierwszego dnia. <laughs> Nie no, ogólnie boli, bo już mi zeszło znieczulenie, ale mam nadzieję, że leki przeciwbólowe będą działać, bo ogólnie czuję, jakby mi ktoś bardzo dobrze przywalił w twarz po prostu. Słuchajcie, potrzebuję przeczytać sobie coś lekkiego. Jest dzisiaj niedziela i mam wolny dzień, bo jeszcze regeneruję się po wyrywaniu, więc pomyślałam, że sięgnę sobie po wszystkie nasze obietnice, bo wiecie, że ja nie czytam za bardzo romansów i obyczajówek takiego typu, ale jakoś tak naszła mnie ochota, więc wezmę sobie to i cały czas przyciąga mnie Dzienniczek <laughs> zakręconej nastolatki, czyli moja ulubiona książka z dzieciństwa. A ją dość szybko przeczytam, bo jak widzicie ma dość mało tekstu na stronie, więc może dzisiaj właśnie te dwie książki postaram się przeczytać całe. Słuchajcie, czytam teraz Różową linię i jakby ta książka jest tak... nie wiem sama. Wiem, jaki jest świat i jak bardzo ludzie potrafią być nietolerancyjni w stosunku do drugiego człowieka. Jakby zdaję sobie z tego sprawę, ale czytając tę książkę dociera to do mnie jeszcze bardziej, chociaż jestem dość mocno świadomym człowiekiem pod tym względem. I jak czytam, że na przykład w 2018 roku dwie kobiety zostały publicznie wychłostane za bycie lesbijkami, po tym jak nakryto je w samochodzie, w którym znaleziono też plastikowy członek.
Jakby dosłownie ja nie potrafię tego pojąć moim mózgiem, moją głową. Straszne to jest. I czuję, że ta książka cała będzie taka po prostu uświadamiająca i nie wiem, najgorsze jest to, że czytam to, siedzę tu i dosłownie wiem, że świat tak będzie wyglądał i to się raczej nigdy nie zmieni do stopnia, gdzie każdy człowiek będzie traktowany równo i to jest przerażające, bo kim my jesteśmy, żeby decydować o życiu drugiego człowieka, dosłownie. Ale dobra, idę czytać dalej. Z innych rzeczy. Tak wygląda moja twarz po całym dniu, bo jest już wieczór. Mam wrażenie, że trochę mi zeszła ta opuchlizna. Jestem trochę opuchnięta jeszcze, dlatego się tak tutaj zakryłam, ale idę teraz na spotkanie z autorem Różowej Linii, którą czytam na tym vlogu, recenzuję ją tutaj dla Was. Akurat tak się złożyło, że ma dzisiaj spotkanie w Krakowie, więc pomyślałam, że fajnie będzie iść posłuchać, co ma do powiedzenia o tej książce. Chociaż jej jeszcze nie skończyłam, chociaż nie mam jej u siebie, bo do mnie jeszcze nie dotarła, to i tak chcę tam iść i po prostu go posłuchać, nawet jeśli nie zdobędę podpisu, niestety, bo nie mam na czym. Ale jakby na tym mi najmniej zależy. A widzę, że to jest człowiek, który ma do powiedzenia bardzo dużo mądrych rzeczy, więc fajnie będzie go posłuchać.
The very first missiles of that war were fired against LGBT people.
Dzień dobry, ja wciąż w postaci chomika przychodzę się z wami przywitać i powiedzieć trochę o wczorajszym spotkaniu. Jestem aktualnie w parku, bo pomyślałam, że przyjdę sobie tutaj popracować, bo jest ładna pogoda, nie jest aż tak mocne słońce, więc idealnie. I ogólnie tak jak widzieliście na vlogu czy na Instagramie, byłam na spotkaniu z autorem Różowej Linii i to było coś wspaniałego. Ten mężczyzna jest tak inteligentny, ma tak ogromną wiedzę na różne tematy i naprawdę świetnie się go słuchało. Widać w nim taką Miłość do drugiego człowieka i chęć po prostu pomocy innym. I nie było w nim żadnej takiej złości, nienawiści do ludzi nietolerancyjnych, tylko próba może zrozumienia, próba nakierunkowania ich na trochę inne myślenie, ale nie dla siebie, tylko po prostu dla dobra świata. Nie wiem, nie umiem wam tego wytłumaczyć, ale bardzo, bardzo dobre wrażenie na mnie zrobił i chętnie bym go jeszcze spotkała. I powiem wam, że trochę przykro mi się zrobiło, bo łącznie ze mną na tym spotkaniu były 4 osoby. 4 osoby. Wydawnictwo sprowadziło tak wspaniałą osobę do Polski i na spotkanie przyszły 4 osoby. I to jeszcze w Krakowie, gdzie pomyśleć by można było, że tu jest dużo młodych ludzi, którzy chcą właśnie o tych tematach słuchać, o tych tematach rozmawiać. Niestety nie, ale przypuszczam, że tutaj jest wina bardziej w nagłośnieniu całej sprawy, bo uważam, że o wiele mocniej powinno być to wszystko nagłośnione. Ja się dowiedziałam o tym po prostu z Instagrama wydawnictwa, ale wiele osób, które nie mają za dużo wspólnego z BookTube'em i Bookstagramem, po prostu wydawnictw nie obserwuje. No, nie wiem, przykro mi się zrobiło, bo widać było, jak on się bardzo cieszył, że przyszliśmy. I ile radości mu sprawiło mówienie o tej książce, rozmawianie z nami, no po prostu to było coś wspaniałego. Jeśli macie tylko możliwość chodzić na spotkania z autorami, to koniecznie idźcie, bo poza tym właśnie rozmawianiem o ich książkach możecie dowiedzieć się wielu, wielu innych rzeczy i coś wartościowego z każdego spotkania wynieść. Zachęcam Was, bo było to naprawdę bardzo, bardzo fajne przeżycie. Więc tak, ja teraz biorę się do pracy, w międzyczasie będę się trochę uczyć, nie będę na razie mówić na co, po prostu chcę zrobić jakieś tam certyfikaty i tak dalej. Jakby kiedyś wam powiem, ale tak, muszę się pouczyć, muszę popracować i muszę... Strasznie wieje, nie wiem, czy wy to słyszycie. Muszę popracować i poczytać, więc mam nadzieję, że dużo uda mi się tu zrobić. Niestety chce mi się trochę siku, czego nie przemyślałam, więc będę musiała wrócić do domu, żeby skorzystać z toalety i tu wrócić, ale muszę zgarnąć wszystkie rzeczy, bo oczywiście nikt mi ich nie popilnuje. Jakby dobra, nieważne jakby. To jest najmniej ważna sprawa, o której powinnam wam <laughs> mówić, więc bierzemy się do pracy. Wyglądam dramatycznie, ale zostało mi dosłownie 20 stron tej książki. I ona jest tak smutna. <laughs> To jest ten moment, gdy mam takie łzy w oczach, że nie jestem w stanie czytać, <laughs> bo nie mogę przestać płakać. Hello, przychodzę pogadać chwilę do Was. Już moja twarz wygląda lepiej. Minęło 6 dni chyba od zabiegu, więc tak się prezentuje. Byłam dość mocno opuchnięta, jak widzieliście, ale dość szybko mi zeszła ta opuchlizna, więc fajnie. Trochę jeszcze boli, nawet nie trochę, no jak dotykam, to boli dość mocno, ale nie jest źle. Powiem Wam szczerze, że po usuwaniu myślałam, że będzie o wiele, o wiele gorzej. Strasznie mnie ludzie straszyli, że po prostu nie będę mogła nic jeść, ruszać się i w ogóle, a tak naprawdę jakby było okej. Już na następny dzień jadłam jakieś tam miękkie rzeczy na drugiej stronie oczywiście. Teraz też nic nie jem jeszcze na tej stronie, nie wiem ile. Najgorsze jest to, że nie wiem ile. Wiecie, co jest najgorsze, jeszcze gorsze od tego wszystkiego? Że nie mogę trenować, bo mam szwy, <laughs> więc muszę poczekać jeszcze. Ale mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu będę mogła normalnie wrócić do jakichś tam treningów zwykłych. Ale dobra, koniec gadania. Przeżyłam wyrywanie ósemki, jest dobrze. Muszę przeżyć 3 kolejne, <laughs> ale to jakby zostawmy ten temat. I co? Co przeczytałam? Skończyłam dwie książki. Skończyłam Różową linię. Nie mam jej niestety u siebie, nie dotarła do mnie, więc tutaj gdzieś będziecie mieli zdjęcie okładki pewnie. Powiem Wam, że jest to jeden z lepszych reportaży, jakie czytałam, na pewno. Jest bardzo złożony, bardzo rozbudowany i widać, że autor naprawdę jakby zrobił wszystko, co mógł zrobić, mam wrażenie, żeby był tak pełny ten reportaż. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, on przez kilka lat zwiedził różne kraje, poznał różne osoby i opisał ich historię. I bardzo fajne jest to, że on naprawdę widać, że przyłożył się do historii każdej osoby i poświęcił jej wystarczającą ilość czasu. To nie jest tak, że on przyszedł, zrobił wywiad i poszedł, tylko naprawdę po prostu było widać, że on chce poznać te osoby i poświęcić im więcej czasu niż te minimum, które musi. I to było czuć, że on jest z nimi związany, że on przeżywa każdą tę historię, którą opisuje. Oczywiście poza historiami różnych ludzi mamy też nawiązania, bardzo dużo nawiązań, bardzo dużo do polityki, do religii, do różnych właśnie prezydentów państw, do ich podejścia do całego tematu. Jest to bardzo, bardzo ciekawe i strasznie jest taka ta książka inteligentna. Widać, że autor ma ogromną wiedzę na wszelakie tematy i po prostu widać pasję w tym wszystkim, mam wrażenie. Może ja też tak to teraz analizuję, bo go poznałam i słyszałam, jak on mówi o tych ludziach, o ich historiach, o tej książce i po prostu o społeczeństwie.
I ja w tym człowieku naprawdę zobaczyłam strasznie dużo dobra. Nie wiem, aż mi ma łzy w oczach, nie wiem, <laughs> nie wiem, ale ta książka, nie wiem, no strasznie przykra jest w tym wszystkim, bo jak się czyta, ile ci ludzie wycierpieli przez to, że po prostu na przykład kochają osobę tej samej płci. To jest dla mnie absurdalne. Dosłownie to jest dla mnie... Nie potrafię tego pojąć i nigdy tego nie zrozumiem. Jak można robić świństwo drugiemu człowiekowi przez to po prostu, jaki jest. Przez rzeczy, na które kompletnie nie ma wpływu. I przypuszczam, że w komentarzach pewnie się odezwą ludzie, którzy są nietolerancyjni, którzy są homofobami. Od razu mówię, że te komentarze będą usuwane, bo nie chcę, żeby dotarły do ludzi, którzy właśnie należą do LGBT+. Bo nie chcę, żeby im się zrobiło przykro, bo oni na to nie zasługują, na żadne negatywne słowa i komentarze. Straszny jest ten świat, powiem wam szczerze, i takie książki, chociaż się to wie, to i tak uświadamiają jeszcze bardziej. No, powiem wam, że dużo mi dała ta książka, dużo przemyśleń, dużo frustracji na pewno. Była niekiedy momentami trochę monotonna i przegadana, bardzo, bardzo dokładna, więc niekiedy miałam takie, że trochę mnie nudziło, ale jakby rozumiem to i nie jest to duży minus. Oczywiście to nie jest tak, że ta książka jest przepełniona negatywnymi rzeczami. Mamy tam pozytywne rzeczy, mamy postęp, jaki na przykład zrobiły państwa, jakie zrobiło społeczeństwo. Mamy to też przedstawione, więc jakiś tam promyk nadziei jest, ale ja mówię o całokształcie, dlatego tak jakby teraz tak to przeżywam, bo po prostu ja chyba nie mogę mówić o tej książce. Słuchajcie, ja nie mogę mówić o tej książce na pewno. Postaram się jeszcze Wam coś powiedzieć w podsumowaniu miesiąca, ale uważam, że nie jest to konieczne. Powiedziałam Wam najważniejsze rzeczy. Nie chcę też odwoływać się do jakichś konkretnych historii, bo wolę, żebyście to poznali po prostu sami. Nie chcę Wam odbierać żadnej, no nie wiem, czy to jest przyjemność, ale po prostu satysfakcji z lektury. Więc bardzo, bardzo Wam to polecam. Jeśli szukacie dobrego reportażu, to ten będzie strzałem w dziesiątkę. Jeśli Wam się wydaje, że wiecie bardzo dużo w tym temacie i nie potrzebujecie się w jakikolwiek sposób tam doedukować, to i tak sięgnijcie po niego, na pewno Was czymś zaskoczy i czegoś nowego się dowiecie. Bardzo dziękuję wydawnictwu, że zdecydowało się wydać jego książkę, że zdecydowało się zorganizować te spotkania z nim, bo jest to naprawdę bardzo wartościowa pozycja i bardzo wartościowy człowiek. Więc cieszę się, że nie dość, że mogłam przeczytać książkę, zrecenzować ją dla Was, to jeszcze go poznać. Naprawdę coś wspaniałego. Teraz przejdźmy do kolejnej książki, którą wzięłam po to, żeby przeczytać coś lekkiego. Wzięłam tę książkę po to, Żeby sobie głowę rozluźnić, żeby poczytać coś, co nie będzie w ogóle wymagające. Okej, może nie była wymagająca ta książka w żaden sposób jakoś konkretnie, ale była <laughs> tak ciężka. Wszystkie nasze obietnice Colleen Hoover. Ja myślałam, że to jest jakaś zwykła obyczajówka z wątkiem romantycznym. Otóż <laughs> ja głupia się trochę myliłam. Bo to jest książka, która zaczyna się od rozstania. Nasza główna bohaterka rozstaje się ze swoim narzeczonym, wtedy poznaje innego mężczyznę. I to mamy tutaj dwie linie czasowe. Pierwsza linia czasowa to jest wtedy, a druga linia czasowa to jest teraz. Wtedy to moment, gdy oni się poznali i gdy ich relacja dopiero się rozwijała. Jesteśmy od samego początku w tym z nimi, od pierwszych dni ich związku. A relacja z teraz jest w momencie, gdy oni są już kilka lat po ślubie i mają problemy w małżeństwie bardzo duże, głównie problemy z zajściem w ciążę. Tak naprawdę cała książka jest o tym. My widzimy, jak ten związek się rozwija i tutaj jest ta słodka strona książki, gdzie ta miłość kwitnie, gdy oni nie mogą od siebie oderwać rąk po prostu, kochają się nad życie i są strasznie szczęśliwi jako nowa para. I mamy tą gorzką stronę książki, czyli właśnie ten moment z teraz już, gdy oddalają się od siebie, głównie nasza główna bohaterka, czyli żona, się w sobie totalnie zamyka, bo właśnie ona ma problem z płodnością. No jest to strasznie, strasznie bolesne i ciężkie. Więc tutaj mi się podobało bardzo zestawienie tych dwóch okresów ich związku, bo mieliśmy właśnie tę uroczą stronę, zwykły taki romans i właśnie tę złą, gorzką, przykrą. Okej, zacznijmy od tej strony romantycznej, moment ich poznania się, rozwój relacji, całej związku. Było to bardzo, bardzo urocze. Niekiedy zbyt takie romantyczne, zbyt intensywne można powiedzieć. Niektóre te teksty były takie, bo jak on ma na imię ten chłop? Graham. <laughs> Graham. Był strasznie taki poetycki. Jego wypowiedzi były takie po prostu strasznie głębokie, romantyczne i w ogóle nie, no niekiedy jakby to było too much. To jest ten mój stosunek właśnie do wątków romantycznych w książkach, że najczęściej są dla mnie zbyt intensywne i zbyt nierealne. No po prostu jakby ich początek związku był idealny. Wszystko wspaniale, najszczęśliwsi. 2 godziny nie są razem i już za sobą tęsknią. Trochę za dużo.
Natomiast ta druga część, czyli właśnie to teraz, gdy już jest źle, gdy nie radzą sobie z problemami, gdy już to małżeństwo nie funkcjonuje tak, jak chcieliby, żeby funkcjonowało, to było bardzo, bardzo realne i bardzo intensywne. Powiem Wam, że autorka naprawdę bardzo dobrze opisywała tu emocje, całą relację. Ja czułam, że to jest żywe, a rzadko tak mam w książkach, szczególnie w takich zwykłych obyczajówkach. Oczywiście, tak jak mówiłam, nasza główna bohaterka się zamknęła w sobie, nie rozmawiała za bardzo z mężem o swoich problemach i ktoś mi napisał na Instagramie, że nie podobała mu się ta książka, bo tak naprawdę to małżeństwo mogło po prostu ze sobą porozmawiać. Słuchajcie, no nie zawsze tak jest. Ja też uważam, że w pewnym momencie, gdy przestaje się ze sobą rozmawiać, później już ciężko podjąć w ogóle jakikolwiek temat, bo ludzie po prostu się boją, boją się zrobić jakikolwiek ruch, boją się coś zmienić, tylko po prostu coraz bardziej się w sobie zamykają. Więc nie uważam, żeby dla każdego to było tak proste usiąść i porozmawiać. Ja jestem z osób, które zawsze mówią, co myślą, więc wydawało mi się, że mogę trochę nie odnaleźć się w tym, ale jednak zrozumiałam to, bo autorka przedstawiała to w taki sposób, że jakby większość rzeczy tam miała swoje uzasadnienie i rozumiem też postawę obu tych bohaterów. Co ja się przy tym napłakałam? Rany żeści. Ja tak ryczałam przy tej książce. Jak ja sobie to przypomnę, <laughs> to mi jest po prostu... To było tak smutne niekiedy, tak wzruszające. Nie pamiętam, kiedy tak ryczałam przy książce, więc ja powiem wam, że ten tydzień to miałam, jeżeli chodzi o książki, strasznie płaczliwe. Ja chyba nie mogę dzisiaj z wami tu <laughs> rozmawiać. Mam tyle znaczników nawet. Nigdy nie miałam chyba w obyczajówce tyle znaczników, bo jakby nie czytałam dużo tych obyczajówek. Ale sam fakt, naprawdę niekiedy tutaj są piękne słowa, piękne myśli. Niekiedy autorka po prostu napisała coś dokładnie tak, jak ja myślę, jak ja się czułam w związku niekiedy. I chociaż ja nie zmierzyłam się z tym problemem, co nasi bohaterowie, to potrafiłam postawić się na ich miejscu przez to, jak autorka to opisała. Naprawdę dobra obyczajówka. Wiadomo, że nie jest doskonała, jakieś tam minusy są, ale koniec końców uważam, że jest jedną z wartościowych, jedną z bardziej wartościowych, jakie przeczytałam. Więc polecam Wam, jeśli potrzebujecie jakiejś obyczajówki, jeśli nie czytacie obyczajówek właśnie romantycznych, tak jak ja, to po te polecam sięgnąć, bo też jest taka uświadamiająca mocno. O rany, o rany, to było ciężkie, to było intensywne bardzo. Nie pamiętam, kiedy miałam tak dwie intensywne książki. Mi się chce cały czas płakać, ja nie wiem, co się dzieje. <laughs> A, jeszcze skończyłam jedną, słuchajcie, Dzienniczek zakręconej nastolatki. To była jedna z moich ulubionych serii z dzieciństwa. Ja nie wiem, czemu ja płaczę, jakby już pomińmy to, że ja cały czas płaczę teraz, po prostu dajcie mi błagać. To była jedna z moich ulubionych serii z dzieciństwa. I strasznie fajnie było do tego wrócić. Jeszcze raz bardzo dziękuję jednej z moich obserwatorek, która mi ją wysłała w prezencie. Bo ja oczywiście kiedyś w okresie nastoletnim, gdy już nie czytałam tych książek, bo byłam na to już wiecie, za poważną nastolatką, no to niestety je sprzedałam. Teraz żałuję, bo chętnie bym do nich wróciła, więc już poluję na wszystkie inne części. To jest taka seria po prostu naturalna. To jest seria, myślę, w której każda młoda osoba odnajdzie cząstkę siebie. Historia Aśki, młodej dziewczyny, która jest w 5. klasie podstawówki, ma starszą siostrę Ludwikę i razem z rodzicami mieszkają tam w bloku na osiedlu w Poznaniu. No i po prostu czytamy jej dziennik, bo to jest w formie dziennika napisane właśnie Aśki. Czytamy o jej codzienności, o jej przygodach, o tym, z czym musi po prostu zmierzyć się dziewczyna wchodząca w te nastoletnie lata. Więc no, czasami mi się wydawało, że Aśka jest trochę zbyt poważna jak na swój wiek, ale nie odbierałam tego na pewno tak, jak byłam młodsza. Teraz jakoś tak inaczej trochę do tego podeszłam. Ale i tak mam tak ogromny sentyment do tej serii, że nie wydaje mi się, żebym znalazła w niej coś, nie wiem, negatywnego, bo po prostu to jest miód na moje serce, jak to czytam. Więc na pewno sobie może dzisiaj przeczytam drugi tom, bo jak widzicie, jestem emocjonalnie chyba nie w stanie czytać cokolwiek innego. <laughs> Dobre książki przeczytałam w tym tygodniu, cieszę się bardzo, bo skończyłam 3 książki i też podczytywałam dwie inne, o których już Wam wcześniej wspominałam, więc jest dobrze. Dobra, wydaje mi się, że na tym skończymy. Ja muszę <laughs> ochłonąć. Dajcie mi koniecznie znać, co udało Wam się ostatnio przeczytać, czy coś fajnego się znalazło, czy same jakieś średniawe książki. Wszystko mi piszcie w komentarzach. Jeśli czytaliście też któreś z tych książek, które tu pokazałam, to też dajcie mi znać, jakie są Wasze opinie na ich temat. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!